Dzień dobry serdecznie, witam Was w pierwszym odcinku serii, która będzie miała tylko dziesięć odcinków w sumie, w której to Wy wybraliście najlepszych piłkarzy, trenerów i kluby w historii futbolu. W ankiecie, którą przygotowałem, wzięło udział pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt jeden osób, wypełniając limit wypełnienia tych ankiet w ciągu trzech godzin. Ważne pod kątem wyników. pięćdziesiąt osiem procent z tych osób to osoby w wieku osiemnaście dwadzieścia pięć lat i tak naprawdę tylko jedenaście procent głosujących pamiętać dobrze może piłkę z lat dziewięćdziesiątych, nie mówiąc już o wcześniejszych latach. To ważne, jeżeli analizujemy tego typu wyniki. I druga rzecz, pięćdziesiąt dwa procent tej grupy osób to kibice Barcelony i Realu, czyli połowa. I dopiero cała reszta to kibice Bayernu, Chelsea, Juventusu, Liverpoolu, Manchester United, B V B i tak dalej, i tak dalej. To też jest ważne, będę to sygnalizował, w których momentach może to być rzeczywiście istotne. Partnerem serii Piłkarski Rankomat jest Rankomat kropka p l, który przygotował specjalną ofertę dla widzów kanału Footroll. Ci, co obserwują mnie na innych mediach społecznościowych, wiedzą, że rok temu miałem wypadek samochodowy i przekonałem się na własnej skórze, że dobre ubezpieczenie to jest podstawa. A jak wybrać dobre ubezpieczenie i przy okazji na tym oszczędzić, no to już Wam tłumaczę. Używając kalkulatorów ubezpieczeń Rankomat można szybko porównać ceny i zakres ubezpieczenia w wielu towarzystwach ubezpieczeniowych, filtrując oferty po kilkudziesięciu parametrach. Wybrane ubezpieczenie klient może kupić od razu online lub udając się do wybranego agenta. Dodatkowo dla widzów kanału Footroll Rankomat kropka p l ma ofertę zwrotu gotówki w wysokości stu pięćdziesięciu złotych. Po zakupie O C A C wystarczy podać kod F R O L sto pięćdziesiąt, odpowiedzieć na pytanie w formularzu i gotowe. Na to nie koniec, bo w ramach tej promocji Rankomat organizuje dodatkowy konkurs, w którym do wygrania są cztery iPhony dwanaście Pro. Szczegóły konkursu i linki znajdziecie w opisie. Na miejscu dziesiątym wybraliście Słoweńca Jana Oblaka. To jest naprawdę duże wyróżnienie dla faceta, wydaje mi się, znaleźć się w top dziesięć bramkarzy świata, ale tak jak mówię, większość tych głosów to są osoby, przypominam, osiemnaście dwadzieścia pięć lat. No i nie można mu odmówić na pewno sukcesów. Trzykrotnie zdobywał trofeo Zamora w Hiszpanii, trzykrotnie był wybierany do drużyny Ligi Sezonu UEFA, najlepszy bramkarz też w Portugalii wybierany, kiedy jeszcze grał dla Benfiki, także nie można mu na pewno odmówić ani umiejętności bramkarskich, to na pewno, ani tego, że już tak naprawdę ma na swoim koncie pewne osiągnięcia. Na pewno o te osiągnięcia byłoby ciężko, jeżeli chodzi o reprezentację Słowenii, więc tutaj nie oczekujemy. Zyskał trzy procent głosów, a w sumie przyznaliście mu tysiąc pięćset pięćdziesiąt punktów. Przypomnę tylko, że mieliście do dyspozycji dziesięć punktów do rozdzielenia pomiędzy wszystkich bramkarzy. Na miejscu dziewiątym legenda niemieckiej piłki Oliver Kahn. Wydaje mi się, jestem trochę zaskoczony, wydaje mi się, że jest to dość niska pozycja, tym bardziej, że naprawdę jego osiągnięcia są bardzo duże. Ośmiokrotnie zdobywał tytuł mistrza Niemiec, no ale okej, ktoś powie, no Bayern jest hegemonem, zwłaszcza też w jego okresie był hegemonem i w Europie. Chociaż Ligę Mistrzów wygrał raz, raz też zdobył Ligę Europy, wygrał Mistrzostwa Europy z reprezentacją Niemiec, nie udało się zdobyć Mistrzostw Świata, pamiętamy dwa tysiące drugi rok, finał z Brazylią i Ronaldo tam, no, Zrobił mu kuku. Rekordzista Bundesligi pod, liczb-, pod względem liczby zwycięstw, to jest ciekawe, dwieście dziewięćdziesiąt dwa razy schodził z boiska jako zwycięzca i na pewno jest to postać niesamowita. cztery procent głosów waszych zdobył, w sumie dwa tysiące sto dwa punkty i na pewno miejsce tutaj w tym top dziesięć było dla niego przygotowane. Na miejscu ósmym mój ulubio-, ulubieniec, jeden z moich ulubionych bramkarzy, jeżeli nie ulubiony, Peter Schmeichel. Duńczyk, który no głównie zasłynął z gry dla Manchester United, gdzie pięciokrotnie zdobywał Mistrzostwo Anglii, ale zdobył też Ligę Mistrzów, ale zdobywał też Mistrzostwo Danii, czterokrotnie zdobył raz Mistrzostwo Portugalii. Wybrany w dziewięćdziesiątym drugim roku jako najlepszy bramkarz świata, dostał też nagrodę UEFA w dziewięćdziesiątym ósmym, no i w English Hall of Fame znalazł się w dwa tysiące trzecim. Kto pamięta, to ten wie, że naprawdę zdolności miał niesamowite i też zdolności przywódcze, to też się liczy. cztery i trzy dziesiąte procent głosów zdobył, dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy punkty. No, cieszę się, że jest w tym top dziesięć, ale też nie wyobrażam sobie, żeby miało go tu w sumie zabraknąć. Na miejscu siódmym nasz południowy sąsiad Peter Czech, cztery i osiem dziesiątych procent głosów, dwa tysiące pięćset czterdzieści jeden punktów. No, czeski bramkarz, który zdobył z Chelsea tak naprawdę cztery razy Mistrzostwo Anglii. Ten złoty okres Chelsea no, nierozerwalnie kojarzy się z, również z Petrem Czechem. Zdobywał Ligę Europy, zdobywał Ligę Mistrzów. Poszedł do Arsenalu, gdzie ogólnie nic nie wygrał, więc ten moment jego kariery, myślę, to już było zakończenie, można przemilczeć. To, że w Czechach był wybierany dziewięciokrotnie najlepszym piłkarzem, to też nie jest zaskoczenie. E, najlepszy bramkarz według I F F H S raz dostał, dostąpił tego zaszczytu. Najlepsza drużyna Mistrzostw Europy, najlepszy bramkarz, e, najlepszy w ogóle piłkarz roku w całej Chelsea w dwa tysiące jedenastym, najlepszy zawodnik Mistrzostw Europy już jako U dwadzieścia jeden, więc też tych, e, na koncie ma nagród i był w drużynie najlepszym bramkarzem drużyny UEFA trzykrotnie. Na miejscu szóstym, i tutaj muszę zrobić tę uwagę, przypomnieć Wam, że spora część głosujących to kibice, połowa Barcelony i Realu, Marc-André Ter Stegen. I dla mnie jest to pozycja, przy całej mojej sympatii do niego, za wysoka. Oczywiście ktoś powie, oceniając umiejętności, to jest bardzo kwestia dyskusyjna, ale pamiętajmy, że do tej pory oczywiście cztery tytuły mistrza Hiszpanii, wygrana Liga Mistrzów, dwadzieścia występów w reprezentacji Niemiec. Nie możemy zapomnieć tego, że on przegrywa tę rywalizację z Neuerem w reprezentacji, ale też bramkarz sezonu Bundesligi jak najbardziej zdobyte. E, drużyna Ligi Mistrzów dwukrotnie wybrany, drużyny, raz wybrany do drużyny roku UEFA, więc naprawdę jest to czołówka zdecydowanie. Ale czy ja umieściłbym go nad Oliverem Kahnem w tego typu zestawieniu? No raczej bym się na to nie zdecydował, szczerze mówiąc, ale właśnie dlatego ten piłkarski rankomat nasz jest tak dobry, że to są bardzo demokratyczne wyniki i takie analizujemy, więc Marc-André Ter Stegen na miejscu szóstym.
Mój kolejny ulubieniec, Edwin van der Sar, sześć przecinek siedem dziesiątych procent głosów, trzy tysiące pięćset ponad punktów. No uwielbiam gościa, ale swoją drogą ciężko go nie lubić i ciężko odmówić mu jakość bramkarską. I w Ajaxie wygrywał pięciokrotnie Mistrzostwo Holandii, wygrał Ligę Mistrzów, wygrał tam też Puchar UEFA. W Manchesterze United dołożył cztery tytuły mistrza Anglii. Ligę Mistrzów wygrał z, z United. Naprawdę tych zdobyczy jest cała masa i co ciekawe, w sezonie dwa tysiące osiem dziewięć ustanowił rekord wszystkich brytyjskich lig w ilości rozegranych spotkań bez utraty bramki. No i też w czternastu kolejnych meczach United nie strzelał, nie tracił bramki tysiąc trzysta jedenaście minut. Legenda bramkarska, w pełni zasłużone uważam miejsce w tej statystyce, w pełni zasłużona pierwsza piątka, też bym go tutaj umieścił. Zbliżamy się do podium, ale jeszcze miejsce czwarte i bardzo fajna rzecz, ponieważ większość głosujących to ludzie młodzi, a jednak znalazł się tutaj radziecki bramkarz Lew Jaszyn i ma siedem i dwie dziesiąte procent waszych głosów, więc naprawdę już sporo, trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dwa punkty. Całą karierę związany był z Dynamem Moskwa, pięć razy zdobył mistrzostwo Z S R R właśnie z nimi. Wygrał Mistrzostwa Europy również, więc jak najbardziej. I uwaga, został uznany w ogóle najlepszym bramkarzem w historii piłki nożnej. Otrzymał złotą piłkę tak, jako wyraz tego, w ogóle bramkarz stulecia FIFA i tak dalej. I to fajne, że chociaż większość z Was go nie widziała, przypuszczam, że zdecydowana większość patrząc na wyniki ankiety, jeżeli chodzi o wiek, to jednak potraficie docenić zasługi faceta, który no w innych czasach, na pewno technicznie w porównaniu do dzisiejszych bramkarzy było wiele gorszy, ale jednak no swoje wygrał i na swoje nazwisko mocno zapracował. Na podium, moi drodzy, na najniższym szczeblu znalazł się znowu Niemiec. To jest trzeci niemiecki bramkarz w tym zestawieniu, Manuel Neuer oczywiście. Dla wielu jest to symbol takiego nowoczesnego bramkarza. Dla wielu to on zapoczątkował te granie bardzo wysoko, wychodzenie i granie nogami, mówiąc kolokwialnie. Zaczynał w Schalke, skąd przeszedł do Bayernu i wielu mu tego nie mogło wybaczyć, no ale w tym Bayernie został legendą. Już osiem razy zdobył Mistrzostwo Niemiec, dwa razy zdobył Ligę Mistrzów, więc no w tych osiągnięciach przeskoczył Olivera Kahna. Dodatkowo mistrz świata, czego zabrakło właśnie Kahnowi z, z reprezentacją Niemiec. Najlepszy bramkarz świata według I F F H S czterokrotnie, jedenastka roku UEFA trzykrotnie. Tych tytułów, które on zdobył, można naprawdę długo, długo wymieniać. I wydaje mi się, że próba dyskutowania z tym, że Neuer jest najlepszym bramkarzem w historii reprezentacji Niemiec, no jest bezcelowa i wyniki mówią też same za siebie.
Miejsce drugie. Jestem przekonany, że każdy z Was wie, że tutaj są tylko dwa nazwiska w grze i zastanawiacie się, który będzie na miejscu pierwszym, który będzie na miejscu drugim. Nie zakładam, że, że kogokolwiek byście pominęli, choć w zestawieniu nie znaleźli się tacy zawodnicy w tej top dziesięć jak Peruzzi, jak Köpke, Toldo, jak Taffarel, Chilavert, no Zubizarreta, Julio Cesar, Dino Zoff, Dida. Oni wszyscy są poza tą pierwszą dziesiątką. Na miejscu drugim, z dużą przewagą nad, e, znaczy, przepraszam, z niewielką przewagą nad Neuerem. Neuer miał szesnaście procent, a uwaga, Gianluigi Buffon na miejscu drugim szesnaście i trzy dziesiąte procent, osiem tysięcy pięćset sześćdziesiąt głosów. Dwunastokrotnie wybierany najlepszym bramkarzem Serie A, raz najlepszy bramkarz Europy, chociaż według różnych statystyk, według innych aż trzykrotnie wybierany, cztery razy I F F H S, Mistrzostwa Świata zdobyte i został wybrany też najlepszym bramkarzem Mistrzostw, Mistrzostw Świata. Ogólnie dziesięć tytułów Mistrzostwa, Mistrzostw Włoch zdobyte. I rzeczywiście, jak sobie porównamy jego osiągnięcia z tymi Manuela Neuera, no to to są dwaj bramkarze potężni, mówiąc <laughs> kolokwialnie, i zdecydowanie na to podium w stu procentach zasługujący. Niewiele ich poróżniło. Szczerze mówiąc, ja chyba też bym się skłonił, by dać Buffona troszeczkę wyżej, ale nie wiem, czy to jest kwestia już sympatii indywidualnej. To mi się podoba w tym naszym głosowaniu, że naprawdę tak wyrównana punktacja pomiędzy tymi dwoma bramkarzami, bo widać dzięki temu, że naprawdę byliście zaangażowani w dzielenie świadome tych punktów pomiędzy bramkarzy. I na miejscu pierwszym duża przewaga, bo to jest prawie osiem procent, dwadzieścia cztery i dwie dziesiąte procent Iker Casillas, dwanaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt trzy punkty dostał od Was. Iker Casillas wygrał wszystko. Ile Gianluigi Buffon nie wygrał Ligi Mistrzów, co wiemy, no ma jeszcze szansę teoretycznie, ale na razie nie. Większość kariery spędził w Realu Madryt, gdzie pięć razy wygrał Mistrzostwo Hiszpanii, wygrał dwa razy Puchar Króla, trzy razy wygrał, wygrał Ligę Mistrzów. Jeszcze w Porto dołożył do tego później Mistrzostwo Portugalii. Sześć razy w drużynie UEFA, pięć razy uznawany najlepszym bramkarzem według I F F H S. Co prawda tylko raz zdobył trofeo Zamora, ale w Lidze Mistrzów ma najwięcej meczów bez straty gola w ogóle w historii, to jest pięćdziesiąt dziewięć. I ogólnie ma najwięcej meczów rozegranych w historii Ligi Mistrzów, sto siedemdziesiąt siedem. Tutaj najprawdopodobniej prędzej czy później go taki Ronaldo jeszcze łyknie, ale póki co to właśnie Casillas dzierży tę koronę. I to jest nasze top dziesięć na pierwszej pozycji. Do naszej jedenastki najlepszych w historii na bramce trafia właśnie Iker Casillas. Dawajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie. Niedługo kolejny odcinek, gdzie spojrzymy na lewą obronę. Jestem bardzo ciekawy waszych opinii, jak wam się podoba to zestawienie. Dużo, myślę, mówi i daje dużo fajnej frajdy też mi, przygotowując te zestawienia i robiąc te opisy bramkarzy. Nie mogę się doczekać kolejnego odcinka. Dzięki za pozytywną opinię. Zostawcie proszę subskrypcję. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.